W miniony weekend na boiskach Ekstraligi byliśmy świadkami kilku wyjątkowo zaciętych spotkań i wysokich wygranych. Łącznie w sześciu meczach padło aż dwadzieścia osiem goli. Zobaczcie wszystkie trafienia z trzeciej serii gier. W daleką podróż do Tczewa wybrały się piłkarki z Sosnowca. Sfrustrowany ostatnimi wynikami Medyk POLOmarket Konin podejmował u siebie A P Orlen Gdańsk. Mistrzynie Polski po ciężkim terminarzu zagrały u siebie z beniaminkiem, drużyną Hydrotruck Radom. Z pewnością wielu emocji kibicom zapewniła potyczka A Z S-u U J Kraków z Górnikiem Łęczna. Premierowe trafienie w tym meczu należało do Łęcznianek, a dokładnie do Klaudii Lefeld, która po ładnej, indywidualnej akcji strzeliła swojego pierwszego gola w sezonie. I na tym reprezentantka Polski nie poprzestała, bo dwadzieścia minut później, po dośrodkowaniu Weroniki Kaczor, po raz kolejny trafiła do siatki, podwyższając prowadzenie na dwa do zera. Dopiero w drugiej połowie Jagiellonki zabrały się za odrabianie strat. W ciągu siedmiu minut zdołały dwa razy pokonać w bramce Sandrę Urbańczyk. W pięćdziesiątej piątej minucie zrobiła to Katarzyna Daleszczyk, a w sześćdziesiątej drugiej do wyrównania po pięknym strzale głową doprowadziła Aleksandra Nieciąg. Wicemistrzynie Polski postanowiły się zmobilizować i chwilę później za sprawą tego oto gola Klaudii Miłek górniczki wyszły na prowadzenie. W siedemdziesiątej pierwszej minucie natomiast na listę strzelczyń wpisała się Słowaczka Klaudia Fabowa. Jagiellonki było stać już tylko na jedno trafienie w tym spotkaniu. W doliczonym czasie gry gola strzeliła Julia Mordel. Ostatecznie po meczu pełnym zwrotów akcji Górnik zwyciężył z A Z S-em cztery do trzech. Stadion przy ulicy Bukowej odwiedziły piłkarki Pogoni Szczecin, a Gieksa okazała się dla nich mało gościnna. Bohaterką meczu została była piłkarka Pogoni, która teraz reprezentuje barwy G K S-u, Amelia Bińkowska. Już w trzeciej minucie strzałem z lewej strony pola karnego pokonała bramkarkę rywalek, a sześć minut później po podaniu Anny Konkol po raz kolejny trafiła do siatki. Za jej sprawą już po dziewięciu minutach katowiczanki prowadziły dwa do zera. W dwudziestej czwartej minucie Klaudia Maciążka została sfaulowana w polu karnym, a jedenastkę bezbłędnie wykonała Marlena Hajduk, ustalając wynik spotkania na trzy do zera dla podopiecznych Karoliny Koch. Przenosimy się do Wrocławia. Tamtejszy Śląsk podejmował u siebie drużynę Sportisu K K P Bydgoszcz. Pierwszego gola w tym spotkaniu i to w pięknym stylu zdobyła Małgorzata Korda. Jeszcze przed przerwą świetnie w polu karnym odnalazła się inna piłkarka Piotra Jagiełły, Katarzyna Białoszewska, podwyższając prowadzenie na dwa do zera. W pięćdziesiątej siódmej minucie podopieczne Adama Górala zdobyły bramkę kontaktową. Wtedy na listę strzelczyń wpisała się Aleksandra Witczak.
Śląsk poszedł za ciosem i w siedemdziesiątej drugiej strzałem głową Natalia Sitarz zdobyła bramkę numer trzy dla ekipy z Dolnego Śląska. Bydgoszczanki zdołały zmniejszyć rozmiary porażki. W dziewięćdziesiątej minucie jedenastkę perfekcyjnie wykorzystała Weronika Helińska. W sobotę również o godzinie dwunastej oglądaliśmy spotkanie w Koninie. Tam Medyk POLOmarket Konin rywalizował z A P Orlen Gdańsk. Zawodniczkom z Konina prowadzenie w siódmej minucie dała Patrycja Zięba. Taki wynik utrzymywał się aż do siedemdziesiątej drugiej minuty. Wtedy niefortunnie piłkę do własnej siatki skierowała Campbell. Tuż przed końcowym gwizdkiem Karolina Migzone zdecydowała się na strzał ostatniej szansy i wyszarpała tym samym pierwsze w tym sezonie zwycięstwo dla piłkarek z Konina. W daleką podróż do Tczewa udały się zawodniczki Czarnych Antrans Sosnowiec. Tam zagrały z jednym z beniaminków, drużyną Pogoni Dekpol Tczew. Po piłkarkach Roberta Stanka nie było widać jednak zmęczenia. Rozprawiły się z rywalkami jeszcze w pierwszej połowie spotkania. W dwudziestej trzeciej minucie bramkę po rzucie rożnym zdobyła Zuzanna Witek. Pięć minut później, także po stałym fragmencie gry, do siatki trafiła Nicole Kaletka, podwyższając tym samym prowadzenie na dwa do zera. Autorką trzeciego gola była Paulina Piksa, a wynik spotkania na dwie minuty przed końcem pierwszej odsłony gry ustaliła Nada Stanowicz. Mimo napiętego terminarza mistrzynie Polski pokazały, że są w formie. Ich rywalkami w tej kolejce była drużyna Hydrotruck Radom. Festiwal strzelecki łodzianki rozpoczęły w czwartej minucie za sprawą trafienia Dominiki Kopińskiej. Trzy minuty później ta sama zawodniczka podwyższyła prowadzenie na dwa do zera dla S M S-u. Na trzy do zera w piętnastej minucie do siatki trafiła Paulina Filipczak. Autorką czwartego gola dla łodzianek z rzutu karnego była Gabriela Grzybowska. Chwilę później swoje drugie trafienie na konto wpisała Filipczak. I tym samym po niespełna pół godzinie gry było już pięć do zera. Kropkę nad i w tym spotkaniu postawiła w osiemdziesiątej siódmej minucie Małgorzata Lichwa. Złą passę przełamał Medyk POLOmarket Konin, który pokonał u siebie A P Orlen Gdańsk dwa do jednego. Pogoń Szczecin w Katowicach okazała się bezradna w potyczce z Gieksą. Mistrzynie Polski rozgromiły Hydrotruck Radom sześć do zera. T M E S M S Łódź po wysokiej wygranej nad Hydrotruck Radom sześć do zera wskoczył na fotel lidera Ekstraligi. Za ich plecami Górnik Łęczna, który zatrzymał w Krakowie zespół A Z S-u U J Kraków. Pierwsze punkty w sezonie zdobył Medyk POLOmarket Konin, który na własnym stadionie pokonał A P Orlen Gdańsk dwa do jednego. Ekstraliga wraca dopiero dziesiątego września po przerwie reprezentacyjnej. Tego dnia w T V P Sport zobaczymy transmisję z meczu Czarnych Antrans Sosnowiec z Pogonią Szczecin. Ciekawie jeszcze zapowiada się potyczka Górnika Łęczna z G K S-em Katowice.